Witam, witam. Szanowne grono palaczy peletem. Słuchajcie, u mnie też zdarzają się różne małe problemy techniczne, choć co nie zmienia faktu, że jeszcze raz podkreślę, z tego sprzętu, który widzicie, jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek ostatnio miałem problemy z zadaną temperaturą tutaj. I to nie jest tak, że kocioł nie osiągał tej zadanej temperatury. Osiągał ją, nie ma problemu, była zadana tam 66, kociołek do niej dobijał. No ale martwiła mnie kwestia taka, że strasznie długo to trwało. W momencie, kiedy kocioł dobijał do 52-53 stopni, no to kręcił się w tych temperaturach ponad godzinę. Czyli dobijał sobie do 54, znowu ona lekko spadła do 49, 50, znowu dobija do 53 i nie mógł przebić, że tak powiem, od razu tej skali i z 53, 4, 5 wskoczyć sobie na 60 i dalej do 66. I co było powodem tego? A więc powodem było to, że u mnie pierwsze startowały pompy od grzejników, od podłogówki, a dopiero później pompa kotłowa. No i jedna osoba na grupie doradziła mi, aby startowała pompa kotłowa od 40 stopni na przykład, a dopiero grzejniki, prawda, podłogowe, grzejniki podłogówka od temperatury 50 stopni na kotle. No i tak też zrobiłem, zmieniłem. No i słuchajcie, no dzień do nocy jest diametralna różnica. Czyli naprawdę to pomogło i od tego momentu kocioł elegancko, że tak powiem, jednostajnie dobija do zadanej temperatury. Także jeżeli macie u siebie podobny problem, że kocioł męczy się strasznie, nie może dobić do zadanej, aczkolwiek później dobija, ale trwa to długo, no to sprawdźcie, jak u Was te pompy startują. Która startuje pierwsza, która druga, trzecia, bo jak widać, no ma to znaczenie. Ja ten problem rozwiązałem, cieszę się, że to teraz fajnie funkcjonuje, bo no troszeczkę mnie to denerwowało. Myślę, że kocioł też palił troszkę więcej. No i teraz jest fajnie. Dziękuję serdecznie temu koledze, który pomógł na grupie, na fejsie. No, także jeżeli macie podobny problem, spróbujcie właśnie taką zmianę zrobić, a może ona Wam pomoże. Dobra, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam.